Cześć, tu Piotr Bednarek. Siedzę sobie właśnie w łęgu nad Dębowcem w Lasach Janowskich. Jak widzicie, piękny las, piękna meandrująca przez ten łęg rzeka za moimi plecami. Jest to jedno z moich ulubionych miejsc na ziemi, a na pewno mój ulubiony las. Więc w takim dziwnym czasie, jaki teraz mamy, związanym z pandemią koronawirusa, przyjechałem tutaj zaznać trochę spokoju, ale las ten skłania mnie do przemyśleń. Na przykład takich, że ten obecny kryzys z koronawirusem jest w zasadzie bardzo mały w stosunku do tego, co czeka nas w związku ze zmianą klimatu, do wielkiego wymierania gatunków, do którego przyczynia się cywilizacja człowieka. I myślę sobie, że bardzo ważne jest, żebyśmy po tym kryzysie wrócili nie do tego, co było przedtem, ale zaczęli tworzyć trochę lepszy świat. A nie zrobią tego za nas ani politycy, ani leśnicy, więc zachęcam was wszystkich, którzy mnie oglądacie, do podjęcia jakichś działań. Póki co, póki trzeba siedzieć w domu, zachęcam do edukowania siebie i innych w tematach przyrodniczych, o tym, jak działają rzeki, jak działają lasy, dlaczego jedne gatunki występują tu, a inne tam. Takie rzeczy warto wiedzieć. Potem idąc w teren, można ładnie obserwować różne procesy i całą przyrodę, zachwycić się nią, no i chcieć ją chronić. Łęg nad Dębowcem, w którym siedzę, jest miejscem, o które staramy się o jego ochronę już od paru lat. Część drzew, całe jedno wydzielenie miało zostać wycięte w ubiegłym roku, ale udało się. Cały ten łęg będzie zachowany, nie będzie tutaj prowadzona gospodarka leśna. Wcale nie trzeba było przywiązywać się do drzew, a wystarczyło w zasadzie parę pism, filmików, rozmowa. Więc da się. Zachęcam Was wszystkich do podjęcia działań, czy to związanych z ochroną lasów, czy z ochroną rzek, czy z usuwaniem barier na rzekach. Możecie zostać strażnikami rzek, możecie zapisać się do różnych innych organizacji, czy działać na własną rękę. Każde takie działanie jest małą kropelką, z której utworzy się rzeka, która być może doprowadzi do ochrony chociaż części przyrody, którą jeszcze mamy. Dziękuję.